Siema, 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 siema. No, siema, siema, z tej strony Akmo Gaming. I dzisiaj robimy drugą część tego, bo tamto mi się usunęło, nie? Jakby, no, wyłączyło mi się, nie? No więc zrobimy tak, że ja pstryknę i będę dowódcą. Patrzcie. Czekajcie, patrzcie. No i patrzcie, jestem już dowódcą. Widzicie? Jestem dowódcą, normalnie. Pstrykałem, jestem dowódcą, dobra. Pyk, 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 pyk. Nie wiem kogo. A, Ruffsa przecież, dobra. No kurde, nikt nie dołącza, o co chodzi. Chyba widzicie moje gemy, no to nie, no to wiecie, o co chodzi. A jak kosztuje ten karnet? Może by zwiększyli cenę czy coś. Nie, tyle samo, dobra. Fajnie. A skina do baza na pewno nie zdobędę. Bo ja nie mogę grać na tym tak długo. Na Brawl Starsie. Bo to jest jakby co? To jest taki XD ten ogon, nie? I zawsze taki XD na ten ogon, dobra. Bo to jest tablet taki do nauczania zdalnego, nie? <laughs> I tak średnio. Kolce Spike. Co? Jak się robi takie czerwone napisy i te inne? Pan Janusz XD, dobra. Kurde, bo ja to robię w klubie, ja robię to w klubie, takie te kolorowe napisy. Spróbuję zrobić. Dobra. No to nie wiem, to taki druga krótka część, nie? Że po prostu pstryknąłem, jestem dowódcą, nie? Więc mam już tutaj pisałem, mam Ruffsa, nie? Nic, to nic osobistego. Gracz Team Clown został z... Dobra, przy gracz. Co? Gratulacje Team. Co? Coś śmieszne, dobra, nieważne. W ogóle, no to ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę i suba i naura.